W dużym uproszczeniu chodzi o aplikację Deepface Live, która na twarz streamera może
No to ja mówiłem wam już a propos le- dramy z Leksiem, nie? Jak wkładali jego twarz do odkurzacza, <laughs> do odkurzacza, do tego zdjęcia z odkurzaczem, że to kiedyś, zobaczcie, że będzie taka drama, że jakiś youtuber nie będzie mógł się z czegoś wytłumaczyć. A to będzie po prostu wstawione. No bo tutaj to jeszcze widać, że to dziwnie wygląda, nie? Ale ta technologia idzie coraz bardziej do przodu.
nałożyć w zasadzie dowolną inną, na przykład jakiegoś aktora. Wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym, choć z wyczuwalnym opóźnieniem. I tutaj przykład z polskiego potwórka ze streamu Demonza.
A to mi można machać chyba paluszkiem.
Jak ja bym na przykład? Kim ja bym mógł się stać? Ciekawe, jakie tam są twarze do wyboru.
No, tylko jeszcze chyba usta też nie są.
Bo masz kamerę z gówna.
No mam kamerę z góry. Dalej, k***a, jakiś problem masz, człowieku. Jaki masz problem?
I to nie jest jakaś technologia z NASA dostępna dla nielicznych, a powszechnie dostępny program, który każdy może pobrać za darmo. W apce jest dostępnych kilkanaście modeli bazujących głównie na znanych aktorach i aktorkach, ale nie tylko.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad Leś.
W tym samym programie jest opcja tworzenia animacji ze statycznych ujęć i przykładów wykorzystania tej czy podobnej technologii w złej wierze nie trzeba daleko szukać.
Dzięki, Exodus.
Przeglądając TikToka natrafiłem na Elona Muska rzekomo reklamującego przeróżne produkty, wszystko na bazie tego samego ujęcia, ale z podłożoną nazwą przeróżnych skamerskich wynalazków.
I've been taking this mineral supplement called, it's only grown in Nepal. I usually mix it with warm water and it gives me energy like nothing else. It's even documented to increase testosterone nearly higher than steroids.
Z jednej strony mówię wam o tym jako o ciekawostce, ale z drugiej chcę was przestrzec przed tego typu skamem. Nadchodzą nieco przerażające czasy
Takie coś nie powinno być legalne, ale to kurwa nie jest legalne. Bo to wiesz, no, twarz to jest twoja, masz prawo do własnego wizerunku, więc Elon by mógł wszystkich tych, te firmy pozwać, tylko że to są takie firmy słupy, że to ciężko do, do musiałbyś naprawdę poświęcić dużo czasu, żeby to wszystko, yy, skamy tak zwane, nie? Nie są... Ja na przykład jak, tak samo jak ktoś wrzuca pełno moich materiałów, nie? Ostatnio ktoś mi na Twitterze jakiś mój film sprzed dziesięciu lat zrobił tam, nie wiem, z pięć milionów wyświetleń. No to też teoretycznie ja z tego nie mam nic. Ktoś po prostu skopiował. Yy, wyciął, nawet wyciął znaczek Sawardęga, wyciął yy, znaczek Sawardega, żeby nawet nie było widać, że to ja zrobiłem, nie?
Wardęga mnie już wkurza.
No ale to szkoda mi czasu na ściganie czegoś takiego i zgłaszanie, a na Twitterze to się ciężko zgłasza o prawa autorskie. Takie żyćko.
deepfake'ów, gdzie ludzie będą musieli udowadniać, że to nie oni są na nagraniu, mimo że postać w filmie do złudzenia ich przypomina. Możecie sobie wyobrazić chore sytuacje, które mogą z tego wyniknąć i kolejnych celebrytów próbujących udowodnić, że to nie oni są na kontrowersyjnym nagraniu. Może to też działać w drugą stronę jako wymówka dla kompromitujących nagrań, gdzie każdy może podważać dowód, mówiąc, że to fake. Generalnie czuję, że będzie z tym młyn i jako społeczeństwo będziemy musieli wypracować nowe
No właśnie, u nas wybory niedługo, nie? To jestem ciekawy właśnie, czy będą jakieś takie filmy przed wyborami. No i wytłumacz babci, nie? Jak, wy, jak wyjdzie na Tuska na przykład jakiś film, jak Tusk mówi, ja to jak wygram wybory, to od razu sprzedaję całą Polskę do Niemiec. No i wytłumacz babci, że to fake. <laughs> <laughs> Nie, nie dasz rady już.